Są z kartonu. To to jest z kartonu. Tego typu. To to też jest z kartonu. Zobaczcie. Z kartonu. Albo, że nie działa okap. Tego typu. Ale się wkręcacie. Jezus, ludzie. Ale się wkręcacie, jak jesteście debilami totalnymi, zerami. To się wkręcacie. No co, to to jest z kartonu, to jest z kartonu, to jest z kartonu, uchwyty. Czubki jedne? Bo inaczej nie mogę nazwać was. No sorry, że tak pojechałem. To jest z kartonu? Hmm? Hmm? Mi się wydaje, że nie. A mi się wydaje, że nie. Czuby jedne. <laughs> Widzicie? Lodówka też jest z kartonu? No to zaraz sprawdzimy, czy to, to z kartonu jest. O kurde. Z kartonu. Wszystko z kartonu. Wszystko. Właśnie widzę, że wszystko z kartonu. Tak, <laughs> jasne, czuby jedne. Ale was yy, leję moczem. Zimnym moczem wam teraz leję w oczy. Widzicie? Gdzie wy mówicie, że to to z kartonu? Jezu. Gdzie widzicie? Czy uchwyty z kartonu? Ja, ja, ja nie wierzę w to, to, że czuby myślę, że to wszystko z kartonu są. <laughs> Wszystko z kartonu. Ja pierdyka. Zlew też jest z kartonu, sprawdzimy? Tego typu? Wszystko to też jest z kartonu? Co? Powiedzcie, czubki jedne. Ja pierdyka, co wy macie posrane w głowie? Posrane. Naprawdę. Giganci jesteście. Tego typu. <laughs> Ale to są chorzy ludzie, którzy tak wierzą w bzdety tego typu. <laughs> Widzicie, ja się z was śmieję tutaj. Pokazuję, ja z was się śmieję totalnie. Pół głupki jedne. Inaczej mogę, nie mogę wam powiedzieć. Bo nie jestem chamem jak wy, tego typu. Zobaczymy boiler przy okazji. Jak twierdzicie, że niby uszkodzony boiler. <laughs> Hahaha, zaraz zobaczycie. No i co? Mówicie, że nie działa. A ja widzę, że działa. I to też nie jest z kartonu. Czubki jedne.
Jak wy macie nieźle posrane w łbie. Ludzie, Jezus. Ja co się zastanawiam waszą mądrością ludzką. Idźcie do, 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 do szkoły, cofnijcie się. Może was nauczą coś życia, bo na razie gówno życie wiecie, widzę. <laughs> Widzicie, ja się z was śmieję. Ja z was się śmieję totalnie. Wy nam robicie przykrość? Nie. My mamy z tego bekę. Bekę krę kręcę. Z tego, bo wy jesteście durni, gorsi niż dzieciaki. Bo dzie dzieciakowi się powie raz, a porządnie, zrozumie, a wam to się kilkanaście razy tłumaczy i po swojemu wszystko. Po drugie, tak jak mówiłem, w tym się mieści urządzenie, które podkręcacie do ilu jest, możecie sobie temperaturę. Ja trochę, tu jest kreska, ale trochę więcej puściłem, podreglowałem. A gdzie to zepsute? Może u, u was w domu macie zepsute i za, żal dupę ściska was, że po prostu yy, u nas dbamy o swoje rzeczy niż wy. Taka jest prawda. Działa śmiało. Słychać jak nagrzewa. Widzicie? Działa. Tego typu. <laughs> Pół głupki jesteście. Naprawdę. No ale co zrobić waszą mądrością. I właśnie pokazujecie, że ta mądrość wam idzie bokiem. Ja się z tego nabijam. Z waszej mądrości. Chcecie nas nauczyć, nauczyć nas chcecie, a sami siebie się nie umieją nauczyć. <laughs> Ha, ha, ha. Widzicie? Po całości. Jadę ci. Wam. Nie ci, tylko wam jadę. Tego typu. Taka jest prawda. No. To wszystko jest tego. Może wy w domu macie kartony. Bo już się sam zastanawiam. Chyba sami macie kartony. Za co was bierze, że ładne meble mamy. A wy macie gówno z tego. Poniszczone meble. Tego typu. Zobaczcie, jak się w twarz śmieję z was. Tego typu. No ale <laughs> tak jak mówię, z, z lodówką to też. Gdzie uchwyty? Lodówka ma coś takiego. No.
Widzicie? Czuby jedne, chorzy. Idźcie do lekarza. O nie, na głowę to już za późno. Mogliście już wcześniej. <laughs> Widzicie, ja się z was śmieję? Totalnie. Ja was... Ja mam z was bekę. Teraz od, odwróciliśmy w drugą stronę, bo wy robiliście z nas bekę, teraz ja z was robię bekę. Totalną. Co to, kuchnia też jest z kartonu? Hmm? Jakaś ciężka ten, ten karton. Bardzo ciężki karton. Tego typu. Ja wa-, z was zrobiłem tę bekę totalną. Chowajcie się. Wstydźcie się swojej mądrości. Bo taki bonzo pokazał wam, trzeba być mądrzejszy, a nie być debilem jak wy. <laughs> Bang, bang.